Witam, z tej strony Roland z Autohandlu Caroland Rumia. W ofercie mamy taki oto samochód, jest to Mercedes GL, rocznik 2007, silnik to 3.0 diesel, 224 konie mechaniczne, skrzynia biegów oczywiście automatyczna, napęd na 4 koła, zawieszenie pneumatyczne. Auto jest siedmioosobowe. Samochód ten był sprowadzony z Niemiec parę lat temu i w Polsce miał tylko jednego właściciela. Samochód ten ma na nowo założony hak, dopiero około miesiąca temu. Auto ma też nowe opony wielosezonowe. Jest w ogólnym stanie bardzo dobrym. Samochód ten nie brał udziału w żadnym wypadku. Zostało to sprawdzone i zweryfikowane. Autko jak na swoje lata trzyma się bardzo dobrze. Przebieg to 270 tysięcy kilometrów. I proszę zobaczyć, jak to ogólnie wygląda. Nie ma tu żadnych większych oznak zużycia, czy na fotelu, czy tapicerki skórzane, czy skórzana kierownica z elementami drewna.
W getcie warszawskim i to jest ta
Całe wyposażenie jest sprawne. Jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące wyposażenia, to wszystko jest szczegółowo wypisane na naszym ogłoszeniu, na stronie caroland.otomoto.pl. Tam można wejść i zapoznać się z ofertą. Tam też podane są wszystkie dane do sprawdzenia historii pojazdu. Także zapraszamy i zachęcamy do kupna. Rumia, Grunwaldzka 35, Autohandel Caroland. Do widzenia.